Wiosna, tarararara, wiosna. I co się dzieje w przyrodzie? Wszyscy szukają domku, wszystkie gryzonie, ptaszki od szóstej, piątej rano śpiewają mi świetnie. No, jak wiecie, ja mieszkam w takim miejscu, w takim rejonie, gdzie były szczury, są i one będą, one nie znikną. Dlatego, aby być jak najmniej uciążliwym dla sąsiadów, chcę Wam pokazać, jak kompostować odpady w sposób taki, żeby właśnie szczury się nie dostały, nie miały dostępu do świeżych odpadów. I zaraz Wam pokażę, jak, co wymyśliłam i jak to robię. No i będziemy sprawdzać, czy faktycznie to, co robię, się sprawdza po prostu. Jeśli chcesz się dowiedzieć oczywiście, jak kompostować swoje bioodpady, biomasę, opakowania biodegradowalne, żeby szczury nie miały do tego dostępu albo ograniczyć im ten dostęp, zostań, obejrzyj ten film, daj lajka, zasubskrybuj koniecznie kanał, żeby być na bieżąco, bo tych filmów o kompostowaniu będzie jeszcze więcej. Dobrze, więc jak wiecie, tutaj jest mój kompostownik, do którego nie wrzucam już resztek kuchennych, czyli nie wrzucam tutaj chleba, nie wrzucam gotowanych, gotowanych warzyw, nawet takich z zupy, sosów i tak dalej. Nie wrzucam, dlatego że mamy ten okres wczesnowiosenny, no i niestety nam gryzonie szaleją. Co wymyśliłam? Bo wiecie, no ja tutaj miałam zawsze szczury, dwadzieścia lat temu wchodziły do domu, więc ja się ich nie pozbędę. Tutaj sobie ta temperatura się utrzymuje, mamy piętnaście stopni w tej chwili, więc cały czas ta marchewka się przerabia. Ja trochę pomieszałam, tutaj już ten proces się zatrzymał, ale pod spodem dalej jest ta fermentacja. No i słuchajcie, miałam taką beczkę i z tej beczki zrobiłam sobie po prostu taki zamknięty kompościk. Tutaj wrzucam te resztki moje kuchenne. Tutaj będę wrzucała właśnie te resztki, bo na razie jest tutaj jakaś spleśniała fasolka. I, i tutaj będę je wszystkie wrzucała. Tutaj jest odciek. Jak widać, fajnie się to, fajnie tutaj ta woda odcieka, więc nie zrobi mi się tam jakiś tam straszny gnój. Ja sobie to mm, po prostu założyłam, żeby tutaj się właśnie te szczury nie dostały, żeby zapach się nie wydostawał. Będę to oczywiście kontrolować. No mam nadzieję, że mi tutaj te szczury nie wskoczą um, do tego. Oczywiście, co ja zrobiłam? Tutaj też zachowałam te warstwy, czyli na dole mam zrębkę, po to, żeby mi się tam jakieś te odcieki. Jak to mi się zapcha, będę tam po prostu przepychać, zobaczymy, czy to się sprawdzi. Jest karton, dużo kartonów.
celulozy, tak. Wrzuciłam też tutaj dżdżownice i one będą mi przerabiały te moje resztki z kuchni, tak, czyli to, co, co zostanie, nawet skorupki jaj, chleb, bo czasami mi pieczywo też zostaje, no niestety, a szczury bardzo do tego pieczywa, do tego pieczywa lgną. Więc tak to w tej chwili wygląda. Dorzuciłam też tam marchewki, żeby, żeby już coś tam się procesowało. I to jest taki jakby pierwszy sposób na ograniczenie uciążliwości, czyli zamknięty pojemnik, tak? Mam nadzieję, że tutaj te szczury nie, nie przegryzą mi tego. Będę, jak wiecie, ja codziennie tutaj zaglądam i patrzę, więc, więc zobaczymy, jak to... Tutaj troszeczkę tego powietrza musi być. Eee, <laughs> zobaczymy, jak ja to będę w ogóle mieszać. Mam zamiar zrobić to tak, że to po prostu sobie skiśnie, nie wiem, przejdzie ten pierwszy proces fermentacji i ja to później wywalę do kompostownika, nie? I przysypię to ziemią. Taki jest mój plan. Drugi, drugi taki pomysł, drugie rozwiązanie, które e, przyszło mi do głowy i też jedna pani mi skomentowała i też skonsultowałam to z moją panią profesor, jak najmniej być uciążliwym dla sąsiadów w tym okresie wczesnowiosennym, to jest po prostu zakopywanie swoich bioodpadów e, do ziemi, mm, przysypywanie je, e, przysypywanie je ziemią, tak żeby nie unosiły się te zapachy e, i, i wtedy, i wtedy to jest taki, najszybciej to w ogóle wychodzi, bo ja tutaj za, <laughs> mam w tej skrzyni w ogóle zakopanych już trochę odpadów, e, więc e, to się fajnie też sprawdza. Boję się tylko, bo szczury to są takie, jak mamy ich tak strasznie dużo i zatrzęsieni i są one takie duże, one mogą sobie normalnie tunele porobić, nie? Pod naszą ziemią, więc, um, więc tutaj też na to trzeba zwrócić uwagę. Ale ja sobie tutaj taką jedną skrzynię przeznaczę do tego, żeby, żeby właśnie te odpady tutaj zakopywać, moje bioodpady. Oczywiście też tam zachowuję te warstwy. Tutaj Tutaj zakopałam, wraz dodałam tekturki też. Zobaczcie, czy to będzie widoczne. Chyba nie. O, jest, jest, jest wytłoczka, tak, tutaj. Proszę bardzo, jest wytłoczka, jedna, druga, po to, żeby tam te dżdżownice właśnie się rozmnażały i miały jak naj, jak najlepsze warunki do tego, żeby ich było jak najwięcej. No i w taki sposób e, tych szczurów, mam nadzieję, nie będzie, tak? Tak będę robiła przez te najbliższe miesiące. E, no mam taką możliwość, ale jeżeli nie macie takiej skrzyni, to co robimy? Wtedy, słuchajcie, szukamy sobie miejsca w ogródku, gdzie możemy wykopać jakiś malutki dołek i w niewielkich ilościach, tak? Bo to lepiej wykopać sobie pięć mniejszych dołków za każdym razem jakiś inny, niż wsadzić w jeden dołek pięćdziesiąt kilogramów swoich odpadów kuchennych.
Więc co ja robię? Tutaj teraz wykopię ten dołek. Nie musi to być jakiś głęboki dołek. E, może być to po prostu taki dołeczek, który od razu, od razu zasypię. Zobaczcie. Robię tak. Tutaj dużo odpadów nie miałam, ale, ale chciałam Wam pokazać, jak to zrobić właśnie i od razu to e, zakopuję po prostu tak, żeby nie było zapachu, żeby nie przyciągnęło nic. Grubą warstwą po prostu ziemi. I słuchajcie, oczywiście no, pozostawiam to kontroli, bo tak jak mówiłam, szczurki i inne gryzonie mogą się przedostać od dołu, czyli przechodząc od ziemi, kopiąc tunele i tak dalej, więc trzeba to monitorować. To jest wszystko w zależności od tego, ile mamy właśnie tych gryzoni w okolicy. Ja słuchajcie, tutaj u siebie osobiście żadnego szczura nie widziałam, tak żeby go zauważyć, tak? Bo my, one są, ja widzę, bo tutaj gdzieś są <laughs> porozsypywane te moje odpady czasami. Teraz już nie ma, bo zminimalizowałam i one teraz będą sobie szukać tego jedzenia. Miały tutaj restaurację. W tej chwili restauracja została zamknięta szczelnie. Poinformowałam oczywiście też sąsiadów, żeby pozamykali sobie okna, drzwi, w, znaczy albo żeby zwracali uwagę na to i zobaczymy, co się będzie działo, bo one będą szukały tego pożywienia, tak? Tutaj miały, a teraz nie mają. No i co? One się po prostu gdzieś indziej przeniosą, nie będą miały tak łatwego dostępu do pożywienia, co zmniejszy ich na pewno populację. I o to właśnie chodzi, bo my ich do zera nie pozbędziemy się gryzoni. One są w naszym ekosystemie, są też bardzo ważne. Każdy, każdy w przyrodzie jest ważny i, i tworzy jakąś, pełni jakąś rolę. Tylko należy kontrolować ich ilość, tak? Tak, żeby nie rozprzestrzeniły się i nie biegały, bo jeżeli my już widzimy, że szczury sobie biegają, no to już mamy plagę, tak? Ja ich tutaj nie widziałam osobiście na własne oczy e, ani razu w tym sezonie. E, I mam nadzieję, że ich nie zobaczę, więc taka moja, takie moje działanie jest na pewno korzystne. E, sąsiedzi są zadowoleni. <laughs> E, ja oczywiście jestem, e, staram się żyć tutaj w symbiozie ze wszystkimi sąsiadami również, których serdecznie pozdrawiam. E, współpracujemy tutaj na bieżąco i kibicują mi w tym ratowaniu świata. I też często sąsiadka korzysta z mojego kompostu. Ja też chętnie się dzielę. Też pozwalam wrzucać biomasę do, do mojej komory, bo po co ona ma iść gdzieś na Na to, żeby była z, po prostu przerobiona i wylądowała na wysypisku odpadów. Jak tutaj możemy mieć taki kompostownik sąsiedzki, który nie wymaga żadnego zezwolenia. I kilka tutaj nieruchomości może, może z niego korzystać, żeby tą samą biomasę sobie kompostować i później korzystać z tego produktu, który się wytworzy, czyli z nawozu użyźniającego glebę. No więc tak, podsumowując, mam, mamy dwie możliwości. Najlepszy, najmniej uciążliwy właśnie sposób przetwarzania, kompostowania, użyźniania gleby tymi właśnie cennymi surowcami, jakimi są bioodpady czy biomasa, jest po prostu ich szczelne zakopywanie, tak żeby szczury czy inne gryzonie nie wyczuły, tak? Oczywiście będę patrzyła, <laughs> czy nie mam tutaj jakichś tuneli i mam nadzieję, że mój nos od razu to, to wypatrzy. No i tyle. Proponuję jeszcze zainwestować sobie w taki odstraszacz ultradźwiękowy, który jest takim odstraszaczem bez chemii zupełnie, bo on działa na ultradźwięki. Zaraz go pokażę. A oto właśnie ultradźwiękowy odstraszacz. Ja mam go nawet wyłączonego. Zobaczcie, on tak, nie wiem czy słyszycie, wydaje takie dźwięki. Aż normalnie tak w uszach, w głowie mi po prostu e, piszczy. Ale to ma za zadanie właśnie odstraszyć. Ja mam akurat takie metalowe drzwi. On jest na, na magnesik, ma cztery baterie. Jest on tutaj, ma taki, taki zasięg. Wcale nie jest drogi. E, niestety, niestety gryzonie e, przyzwyczajają się do tych ultradźwięków. E, więc ja nie, nie używam go za każdym razem przez cały rok, tylko używam go właśnie w tym okresie od e, właśnie luty, marzec, kwiecień. On sobie tutaj będzie wisiał. Doda mi to dodatkowej ochrony takiej, że jak gdzieś tutaj właśnie te moje gryzonie wejdą, a mam kilka schodków w dół, żeby wejść do piwnicy, to wtedy ten właśnie odstraszacz ultradźwiękowy zrobi robotę. I on odgania wtedy szczury, jakieś inne, po prostu mniejsze gryzonie, które będą chciały na przykład wejść do, do, do naszego domu. Ja
Przypominam, że najlepszym odstraszaczem i <laughs> najlepszym w ogóle łapaczem na wszelkie gryzonie jest po prostu kot. Także zainwestujmy w kota.
Już wiosna piękna, słuchajcie. Korzystajmy z tej witaminy D, też przy okazji wam powiem. Teraz jest, ona w ogóle nam jest bardzo potrzebna, więc na ławeczkę rzucajmy robotę, na przerwę wychodźmy, korzystajmy z tej witaminy D i, no i trzymajcie się.